For centuries,
Przez wieki ludzkość znała mity związane z wilkołakami.
mankind has known the myth of the werewolf. But the truth behind the myth
Ale prawda, która się za nimi kryje, właśnie wyjdzie na jaw.
is about to be unleashed. From the producers of Underworld,
Film producentów Underworld.
My name's Aiden.
Mam na imię Aiden.
Uh, I'm here for research.
Prowadzę badania.
And trespassing.
Wszedłeś bez pozwolenia.
Man has forced us to hide our true nature.
Musimy kryć przed ludźmi naszą prawdziwą naturę.
Tonight,
Dziś w nocy zakosztujemy zemsty.
So how are we gonna get out of the city?
Musimy wydostać się z miasta.
they hunger,
Czują głód.
they hunt,
Polują.
they feed.
Żerują.
Blood chocolate.
Krew jak czekolada. W kinach od dwudziestego siódmego kwietnia.
Rated P G thirteen.